Siema, tu Wahacz. Zapraszam na nowy program na Wahacz TV, który nazywa się Prosto z Fury i zgodnie z nazwą zawsze prosto z fury będę go dla Was nagrywał. Co tydzień, przynajmniej przez kilka tygodni, dałem sobie tam 4-5 tygodni czasu, żeby przetestować, czy to w ogóle będzie dla Was interesujące. Będzie to coś zupełnie innego niż testy, które nagrywam co tydzień również i w tym wypadku, jeśli chodzi o testy, nic się nie zmieni. Jednocześnie chciałbym ten program stworzyć bardziej w formie luźnej, bardziej w takiej formie nawet podcastowej, że nie każdy będzie musiał to nawet oglądać, będzie mógł sobie posłuchać i będę opowiadał w nim o tym, co ciekawego przez ostatni tydzień, zawsze będę go wrzucał do sieci w okolicach weekendu. Zaobserwowałem w świecie motoryzacji jakieś moje doświadczenia, też newsy, które przeczytałem i właśnie będę się nimi z wami dzielił. Mam nadzieję, że to będzie dla was interesujące. Też mam nadzieję, że będziecie dawać mi swoje opinie w komentarzach, czy coś trzeba zmienić, dopracować, ponieważ to wszystko jest jeszcze taka płynna glina, którą możemy razem sobie uformować, żeby ten program, jeśli ma przetrwać próbę czasu, jeśli ma dłużej sobie radzić gdzieś tam w sieci, żeby był dla was jak najbardziej interesujący. Nie będę mówił dokładnie, co tam będzie, lepiej to po prostu pokażę, ale chcę wam powiedzieć, dlaczego to nagrywam. Po pierwsze, dlatego, że nie można oczekiwać innych rezultatów, robiąc to samo. To jest bardzo mądre stwierdzenie i uznałem, że jeśli chciałbym się jakoś rozwinąć, to warto wprowadzić coś nowego, jeśli chodzi o materiały na kanale. Testów oczywiście się nie pozbywam, jeśli ktoś tutaj ma jakieś obawy, to testy cały czas będą i będą w takiej samej formie jak dotychczas. I właśnie, kwestia jest taka, że testy są maksymalnie informacyjne. Staram się, aby każda minuta tego testu była dla Was maksymalnie wartościowa, jeśli chodzi o informacje o samochodzie. To znaczy, że ciągle muszę patrzeć na zegarek, że muszę obserwować. Oho, tutaj już mówię minutę 20, to trochę za długo, jeśli chodzi na przykład o mówienie o jakości czy coś. Więc robię dubel, żeby to nie trwało 35 minut przy takiej wartości informacyjnej, takiej pigułce, którą chcę Wam przekazać, tylko żeby zachowywać tą granicę 20 minut, więc tam muszę właśnie bardzo się skupiać na tym czasie. Muszę cały czas patrzeć na zegarek, a chciałbym trochę pogadać też z wami o motoryzacji w takiej bardziej luźnej formie, więc uznałem, że to może być coś ciekawego dla mnie, będzie to coś odświeżającego, więc bardzo przyjemnie, że jestem bardzo optymistycznie nastawiony do tego kanału, tego formatu nowego. Mam nadzieję, że wy również będziecie, więc zobaczymy, co z tego wyjdzie. Kilka tygodni sobie daję na takie rozruszanie tego prosto z fury. Zobaczymy. A teraz już startujemy. Tyle tytułem wstępu. Przejdźmy do właściwego tematu. Na początku powiem, gdzie się aktualnie znajduję. Jest to Hyundai i30 w całkiem rozsądnej wersji wyposażeniowej. Mamy tutaj drugą od dołu odmianę Comfort. Jest też podstawowy silnik benzynowy 1.5 wolnossący, więc ewenement w dzisiejszych czasach, bo obecnie już nawet te podstawowe jednostki napędowe są coraz częściej już uturbione, a tutaj mamy wciąż wolnossący silnik. W przyszłą środę pojawi się test, gorąco zapraszam. A w zeszłym tygodniu, w którym zbierałem materiały do tego filmu, do tego odcinka, Jeździłem dwoma samochodami. Jeździłem głównie Hondą Jazz. Test już się pojawił na kanale, link znajduje się tutaj na górze, teraz się wyświetla, jest też w opisie i zachęcam Was do obejrzenia go, ponieważ jest to bardzo ciekawe auto. Niektórzy tam mówią, że jest to forma takiego AGD motoryzacyjnego, że nie ma w nim nic ciekawego, a ja uważam, że właśnie nie. Z wyglądu owszem nie jest to najbardziej ekscytujący samochód i to trzeba przyznać, ale gdy się popatrzy tak na ogólny styl jego, to co sobą reprezentuje, jakie rozwiązania są w nim zawarte, to muszę przyznać, że jest to jeden z ciekawszych samochodzików małych, jakimi jeździłem w ostatnim czasie, ponieważ większość małych aut właśnie się chce wyróżnić wyglądem, jakimś tam stylem zewnętrznym, trochę też wnętrzem. A w Hondzie mamy to Magic Seats. Polecam test, zobaczycie, tam sprawdziłem, jak to działa. Mamy ciekawie zaprojektowaną deskę rozdzielczą, świetnie te rozdzielone słupki przednie, przez co to wszystko jest takie bardzo przestronne. No fajne auto, więc zdecydowanie nie zgadzam się, aż przeczytałem jeden czy dwa testy, słyszałem to stwierdzenie AGD motoryzacyjne. Zdecydowanie to AGD motoryzacyjne moim zdaniem nie jest. Jest to naprawdę ciekawe auto, więc polecam. Drogie jest, więc nie polecam może w 100% kupna, jeśli ktoś nie jest bardzo zdecydowany i chętny na ten model, ale żeby się z nim zapoznać przynajmniej jak najbardziej tak. Drugim autem, które testowałem, to była Cupra Formentor. Z nim jeździłem tylko tam pół godzinki, więc nie mogę za dużo tak bardzo o nim powiedzieć. Pożyczył, powiedzmy, dał mi się nim przejechać kolega Piotrek z Samaru, oni go dostali na taką absolutną premierę, więc miałem tam okazję rzucić na niego tylko króciutko okiem, bo na Wahacz TV nie wiadomo, kiedy się ten test pojawi tego samochodu. Na pewno nie w tym roku, może jakoś na wiosnę się uda go wyrwać, zobaczymy. W każdym razie, jeśli ktoś jest łaknie informacji ode mnie, co ten samochód sobą reprezentuje, to tak na dobrą sprawę mogę teraz trochę opowiedzieć, ale powiem też, że może obejrzeć taka osoba dwa testy, które już się pojawiły na kanale, to znaczy Leona w tym najnowszym wcieleniu i Cupra Atekę, ponieważ wnętrze Formentora to jest Leon. Trochę bardziej dopracowane, troszeczkę bardziej sportowe, jakieś sportowe akcenty się pojawiają, na przykład dwa przyciski na kierownicy, zmiana trybów jazdy, starter, ale to jest z grubsza to samo co Leon, jeśli chodzi o filozofię obsługi, niestety, ponieważ mamy tam bardzo mało fizycznych przycisków, no ale te rozwiązania, te duże ekrany LCD, to wszystko zostało dopracowane, więc nie jest idealnie, mogłoby być tych przycisków więcej, no ale da się z tym żyć, więc generalnie we wnętrzu jest Leon z akcentami właśnie z Cupry Ateki, takimi jak fotele, tego typu sprawy też się tam znalazły, więc to z testu Cupry Ateki można wyciągnąć i też przede wszystkim charakter można wyciągnąć, ponieważ Cupra Formentor to jest taki typowy hot hatch, w tym wypadku hot crossover z grupy Volkswagena, to znaczy auto, które ma tą ostrość niewrodzoną jakby, ale którą może nabyć tą ostrość, ponieważ gdy pojeździłem, nie było za bardzo okazji, ponieważ było deszczowo, było ciemno i jeździłem tylko wokół Warszawy, więc to nie są warunki na 310-konne auto, ale Mogłem troszeczkę tam zobaczyć, jak się jedzie w trybie normalnym i gdybym nie wiedział, czym jadę, to bym stawiał, że tam pod maską jest jakieś 150, 190 koni mechanicznych, że to jest po prostu zwykły jakiś crossover z grupy Volkswagena. Dobrze się prowadzący, ale dosyć spokojny. A po przełączeniu w tryb Cupra to już się robiła inna rozmowa, ponieważ wtedy układ kierowniczy się wyostrzał, też pedał gazu się wyostrzał i czuć było potencjał tego samochodu, ale ten potencjał nie jest taki objawiający się cały czas, tak jak na przykład w Megane RS. Nie jeździłem ogromną ilością hot hatchy, a RS od Renault, Megane RS jest takim najbardziej hardkorowym przykładem, z którym miałem styczność, więc właśnie do niego się będę odnosił. Tam ten samochód cały czas mówił tak, że dobra, jeśli mógłby przejąć kontrolę nad nawigacją, to cały czas ustawiałby w niej jakąś destynację, jakiś tor wyścigowy, ponieważ on był twardy zawsze, był ostry zawsze i to był właśnie taki typowo torowy samochód, którym można sobie pojechać na co dzień, ale trzeba mieć świadomość, że to jest jednak samochód z przeznaczeniem na tor do jakiejś wyścigowej, wyczynowej jazdy. Tymczasem Formentor, gdyby go przełączyć w te tryby komfortowe, sądzę, że spokojnie można by z nim zrobić, nie wiem, 700 km. Ktoś nie lubi sportowo jeździć, bez najmniejszych problemów mógłby sobie w nim poradzić. Po przełączeniu na Cupra oczywiście miałby zdecydowanie więcej potencjału mógłby sobie wykorzystać i ten samochód potencjał naprawdę ma. To, co mnie w nim rozczarowało, właściwie jedna rzecz, to wydech, ponieważ obecnie nie ma żadnych edycji specjalnych, na przykład z wydechem Akrapowicza. W Cuprze Atece miałem coś takiego. I właśnie Cupra Ateca miała taki sam styl, dlatego powiedziałem, że można obejrzeć test tego auta i to się przeniesie właściwie jeden do jednego na Formentora, że tam też jeździłem w trybie normalnym, w ogóle nie czułem tej ostrości. W trybie sportowym, w trybie Cupra czułem, że ten samochód ma ogromny wtedy dopiero potencjał. Więc to są takie dwa światy, można sobie je przełączać przyciskiem i przenosić się z jednego do drugiego, ale Cupra Ateca była w edycji limitowanej z wydechem Akrapowicza i on brzmiał. Jak się odpalało silnik, to pięknie ryczał, jak się robiło przegazówkę, to strzelał, a w Formentorze stanęliśmy nim na chwilę w takim małym tuneliku, wyłączyłem silnik, później odpaliłem go, nie było jakiegoś monstrualnego ryku wtedy. Też zrobiłem przegazówkę, spodziewałem się, że będzie jakieś strzelanie, jakieś tego typu sprawy, a niestety tego nic nie było, więc osobiście, gdybym już chciał Formentora, a to jest naprawdę fajny samochód, jeśli ktoś chce mieć takie właśnie dwa w jednym, nietuzinkowego crossovera, to fajne jest to auto za około 200 tysięcy złotych, to poczekałbym jednak, mają się pojawić jakieś kolejne wersje limitowane, specjalne i na pewno tam się pojawi konkretniejszy wydech, ponieważ obecnie ten samochód brzmi nieźle, ale nie brzmi tak, jak powinien, jeśli chodzi o to, ile ma pod maską i jak się prezentuje i że ma na masce właśnie logo Cupry. To są samochody, którymi jeździłem w tym tygodniu. Przejdźmy teraz do rzeczy, które zwróciły moją uwagę, jak tam przeglądałem sobie jakieś newsy związane z motoryzacją.
Pierwsza rzecz, która zwróciła moją uwagę, jest to podświetlenie znaczka Spirit of Ecstasy w Rolls-Royce. Mam tutaj ściągawkę na tablecie, będę czasami do niej zerkał, żeby tam posiłkować się nią. Chodzi o to, że dotychczas osoby, które kupują Rolls-Royce'a, mogą sobie zamówić ten znaczek, który może wyjeżdżać z końcówki maski i zamówić, żeby on był podświetlany. Dotychczas można było to zrobić na całym świecie, obecnie już nie można tego zrobić w Unii Europejskiej i osoby, które mają ten znaczek już zamówiony i w swoich samochodach, będą musiały pojechać do serwisu i go wyeliminować, czyli zamienić na taki nieświecący. Jest to spowodowane tym, że Unia Europejska chce walczyć z zaśmieceniem świetlnym okolicy Europy w tym wypadku, ponieważ jest to problem dla wielu osób, pogarsza to stan psychiczny, stan snu, jeśli cały czas na przykład w nocy przez okna wdziera się do mieszkania światło i może my tego jakoś świadomie nie widzimy, ale nasz mózg podświadomie zauważa, że coś się tam dzieje i ten nasz sen na przykład jest gorszy, odpoczynek jest pogorszony. I właśnie postanowiła Unia Europejska walczyć z tym między innymi poprzez eliminację tego podświetlenia tego znaczka. I jest to moim zdaniem, przyznam, dosyć dziwne, ponieważ ten znaczek, znaczy jeśli chcieli to wyeliminować, jeśli taki ukryty ich cel był taki, żeby po prostu zmniejszyć trochę ilość obciachu na świecie, to zgadzam się jak najbardziej, ponieważ no to nie jest najbardziej ekscytująca rzecz i taka najbardziej nobliwa, jeśli ma się podświetlany znaczek na samochodzie, zwłaszcza tak dostojnym jak Rolls-Royce. Dla mnie to jest taki, tak po angielsku to się mówi show off, w nie najlepszym słowa tego znaczeniu, więc jeśli chcieli to wyeliminować pod płaszczykiem właśnie walki ze zanieczyszczeniem świetlnym, to jest to bardzo rozsądne podejście. Jednocześnie, jeśli chcieli po prostu wyeliminować świecenie z tego powodu, o którym komunikują, no to już nie jestem co do końca przekonany co do rozsądności tego rozwiązania, ponieważ ten znaczek jest mniej więcej taki pewnie i nie świeci jakimś bardzo potężnym blaskiem, na pewno mniejszym niż światła samochodu, a ich raczej nikt nie będzie chciał eliminować z samochodów. Tak samo podświetlenie tablicy rejestracyjnej, nawet podświetlenie kabiny sprawia, że więcej jest tych źródeł światła, które mogą pogarszać czyjś wypoczynek, czyjś sen, jeśli na przykład ten samochód przejeżdża obok czyjegoś okna, więc ten Spirit of Ecstasy, no nie jestem przekonany, czy jego eliminacja będzie najbardziej będzie zwiększała komfort psychiczny innych osób. Inna sprawa, że Rolls-Royce'ów nie jeździ tam. Co drugie skrzyżowanie nie ma tego samochodu na nim, więc gdyby właśnie tak było i na przykład na skrzyżowaniu było 17 takich świecących Spirit of Ecstasy na co drugim skrzyżowaniu, to rozumiem, mogłoby to mieć jakiś efekt. No ale teraz Sądzę, że nie, więc zastanawiam się, co taki urzędnik gdzieś tam w Brukseli, wracając do domu po dniu, w którym podjął takie decyzje, że właśnie to trzeba będzie wyeliminować, sobie myśli, czy myśli sobie, kurczę, naprawdę zrobiłem dobrą robotę dzisiaj, poprawiłem stan tego świata w sposób znaczący. Ciekaw jestem, co sobie tacy ludzie myśleli, no ale przynajmniej można też, szukając innych pozytywów, że zajmując się takimi poważnymi sprawami, może trochę odpuścili i nie mieli czasu, żeby zająć się kolejnym dokręcaniem śruby producentom, którzy chcą jakoś tam przetrwać te coraz bardziej rygorystyczne normy emisji spalin, a tutaj może jeden dzień legislacyjny poszedł właśnie na ten nieszczęsny Spirit of Ecstasy, który teraz już nie będzie świecił. Tylko w Europie, bo w innych krajach, poza Europą, na innych kontynentach spokojnie wciąż może błyszczeć nie tylko samochód, ale też rozświetlać okolice ten mały znaczek. Kolejny temat jest związany właśnie z normami emisji spalin coraz bardziej zaostrzanymi. Jednym ze sposobów, w jakim radzą sobie producenci z tym tematem, jest wpuszczanie na rynek hybryd plug-in i Jeep właśnie się na coś takiego zdecydował. Pojawiły się wersje 4xe w przypadku Renegade'a i Compassa. Są to takie dosyć typowe hybrydy plug-in. Z przodu mamy tam silnik benzynowy 1.3 o mocy 130 albo 180 koni. Z tyłu mamy silnik elektryczny o mocy 60 koni mechanicznych zawsze. Mamy też 11,4 kWh energii, która może znaleźć się w bateriach, co pewnie da jakieś 50-60 km zasięgu tylko na prądzie. Mamy też osiągi całkiem niezłe w Renegade'zie, w tym mocniejszym wariancie łącznie 240-konnym. Jest to 7,1 sekundy do setki, więc to wszystko fajnie brzmi. Jeśli ktoś ma gniazdko i będzie chciał sobie ten samochód ładować przez noc, no to będzie mógł tanio jeździć na tych takich codziennych, powiedzmy, miejskich dystansach, ale będzie musiał jednak początkowo sporo wydać pieniędzy, żeby móc później oszczędzać na tym prądzie i paliwie, ponieważ porównując wersję tak bezpośrednio, ponieważ hybryda jest w mniejszej ilości wersji dostępna, tylko w tych bardziej dopasionych, i porównując odmianę na przykład Limited, mamy silnik benzynowy, silnik benzynowy 180 koni z automatem kosztuje 120 100 zł. W przypadku wariantu tylko benzynowego. Słabszy wariant hybrydowy kosztuje 172 tysiące złotych równo, czyli ponad 50 tysięcy złotych różnicy. Tak samo sytuacja wygląda w bardziej dopasionych wersjach Renegade'a. W przypadku Compassa również są modyfikacje cenowe i to wyraźne, ponieważ mamy na przykład benzynowy 1.4 170 koni, również w odmianie Limited za 142 400 złotych. Tymczasem w wersji hybrydowej, tej słabszej, 190 koni, mamy 188 500 złotych, więc jak to bywa zawsze z hybrydami, trzeba więcej za nie zapłacić. Ale jeśli ktoś chce, no to teraz w przypadku Jeepów ma taką możliwość.
Tak samo sytuacja wygląda teraz w przypadku Octavii RS, która pojawia się na rynku i również pojawia się w wersji hybrydowej plug-in i ona również jest droższa. Mam tutaj bezpośrednie porównanie 2.0 TSI, 245 koni, kosztuje od 147 850 zł. Tymczasem wersja hybrydowa kosztuje 158 300 zł i tutaj płaci się więcej i też dostaje się rzeczy, które nie do końca chce się mieć w wersji RS. To znaczy mamy gorszy sprint do setki. 6,7 sekundy jest w tylko wersji benzynowej, 7,3 sekundy jest w wersji hybrydowej, pomimo takiej samej mocy 245 koni, więc to pokazuje, że pomimo tego, że jak się sumuje te moce obu silników, to wychodzi niby ładnie, ale jednak nie jest to to samo, co taki zwykły oldschoolowy i ogarniający wszystko benzyniak czy diesel. Mamy też podwyższony prześwit w wersji hybrydowej, to znaczy w wersji benzynowej jest on obniżony o 1,5 cm, a w hybrydzie jest on taki jak w zwykłej Octavii, wyższy o 1,5 cm, co pewnie będzie jakoś tam wpływało na to, jak ten samochód się zachowuje w zakrętach. Mamy w końcu silnik, ponieważ 245 koni w wersji zwykłej jest generowany z 2.0 TSI, czyli rozsądnego silnika, który wiadomo, że już teraz nie ma co liczyć na jakieś 3-litrowe V6 w takich samochodach, ale jeszcze broni się pojemnością, broni się ilością cylindrów, wszystko jest ok. Tymczasem w hybrydzie mamy silnik 1.4 TSI, który połączony jest z silnikami elektrycznymi, co nie brzmi, przyznam, najlepiej. Znaczy wyobraźcie sobie, kupujecie taki samochód, jedziecie na jakiegoś spota albo rozmawiacie z nim o tym samochodzie z jakimś swoim znajomym i on się pyta, a o fajna, kurczę, RS tutaj fajnie wygląda, wszystko spoko, a co to ma pod maską? No to mówisz, <clears throat> powinieneś powiedzieć na początku taka osoba, że zostawiła żelazko i jedzie wykorzystać te 245 koni, żeby je wyłączyć, dopóki nie spali jej się dom, ale jeśli już zdecyduje się pociągnąć ten temat i wziąć to na klatę, to gdy powie, że ma w Octavii RS silnik 1.4 benzynowy, to nie będzie to wzbudzało wielkiego, jak sądzę, entuzjazmu innych osób, które to będą słyszeć. No, to nie brzmi dobrze, przyznam. Nie jestem tego wielkim fanem, ale ta wersja 2.0 benzynowa pewnie będzie fajnie jeździć. Jeszcze nie miałem okazji mieć styczności z jakimkolwiek egzemplarzem Octavii. Miałem mieć styczność, ale niestety został tam uszkodzony. Musiał wypaść na pewien czas z parku prasowego. Kolejny test będzie umówiony na końcówkę grudnia, więc dopiero wtedy się pojawi, no ale mam nadzieję, że wtedy już ten test w końcu dojdzie do skutku i żadnych niepożądanych sytuacji z Octavią nie będzie. RS-a też chętnie będę mógł przetestować. Pewnie on będzie kosztował trochę więcej niż to 147 850 zł, Ponieważ no to jest wersja podstawowa. Tam jest sporo rzeczy i właściwie wszystko, co potrzebne. Jednocześnie sporo też rzeczy można sobie dodać, takich bardziej bajerów, jakiś wyświetlacz head-up, hak holowniczy, też można sobie zamówić panoramiczny dach, no ale zazwyczaj te stówki są właśnie w te rzeczy takie dopasione, doposażone, więc do 200 tysięcy można na wypasie sobie zamówić ten samochód za 147 850 zł, jeśli ktoś chce takiego golasa, ale naprawdę dobrze wyposażonego można mieć i można mieć już Octavię RS w takiej cenie. Dobra, zostawmy te hybrydy, przejdźmy do dróg, konkretnie do fragmentu drogi, który osobiście nie jest dla mnie jakiś bardzo bliski sercu, ponieważ nigdy właściwie tam nie jeżdżę, ale ponieważ jestem fanem jakichkolwiek nowych dróg ekspresowych, które się pojawiają, to warto o nim wspomnieć. Chodzi o odcinek Szubin Północ do Żnin Północ, pomiędzy tymi węzłami mam 19,3 km i znajduje się na południowy zachód od Bydgoszczy. Mamy tam budowaną drogę ekspresową S5 i ona zyskała kolejny właśnie dwujezdniowy fragment. Nie jest on jeszcze w pełni oddany do użytku. Obowiązuje tam 70 km na godzinę ograniczenie w ramach tymczasowej organizacji ruchu, czyli w polskich warunkach pewnie 90-130 będzie jeżdżone, bo już są dwa pasy i wszystko jest, wydaje się, że jest spoko, nie do końca jest, więc radzę nie cisnąć na takich drogach, ponieważ tam ludzie mogą pracować wciąż, wykańczać jakieś ekrany czy coś, więc nie ma sensu tam cisnąć i tak można się cieszyć dwujezdniowym, bezpiecznym fragmentem drogi kolejnym. Jak tak patrzyłem na S5, ponieważ nie jeżdżę tam właściwie nigdy, dlatego nie jest tak, jak wspominałem, droga też bliska mojemu sercu, ale patrzyłem na S5, to jeśli osoba mieszkająca właśnie w Bydgoszczy, w Poznaniu przemieszczają się pomiędzy tymi dwoma miastami, to naprawdę już nabiera kształtów ta droga, tylko tam co najwyżej bliżej Bydgoszczy się robi gorzej, a tak to wszystko jest już ukończone albo w miarę ukończone, więc bardzo fajnie, że kolejne drogi ekspresowe rodzą się na naszych ziemiach polskich. Teraz chciałem powiedzieć o rzeczy, która pokazuje, że takie plotki o definitywnej śmierci Mitsubishi w Europie były mocno przesadzone, ponieważ pojawił się Eclipse Cross, nowy, znaczy nie nowy zupełnie, ale odświeżony i to całkiem wyraźnie, pokazujący, że Mitsubishi naprawdę umie robić liftingi, ponieważ ASX jest pudrowany już od 10 lat i może nie wygląda pod kątem rozwiązań technologicznych niektórych jak auto z 2020 roku, ale jeśli chodzi o wygląd, nie ma się czego wstydzić. Tak samo Eclipse Cross jest zdecydowanie nowszym modelem, ale miał bardzo kontrowersyjny tył. Teraz ten tył wciąż może nie jest ultra zgrabny, ale zdecydowanie, teraz widzicie zresztą zdjęcia, został zdecydowanie poprawiony, już nie jest tak kontrowersyjny, jest trochę bardziej rozsądny i moim zdaniem zdecydowanie lepszy. Przód też, więc naprawdę fajnie ten samochód wygląda. I też co ważne, zmieniły się w tym aucie multimedia, ponieważ dotychczas to była moim zdaniem pięta achillesowa tego samochodu, że kupując nawet najbardziej dopasioną odmianę, InStyle Plus, wydając ponad 150 tysięcy, coś chyba ten samochód kosztuje około 150 tysięcy złotych w takiej odmianie, nie można było mieć w nim nawigacji. A teraz już ta nawigacja będzie wraz z nowym 8-calowym ekranem systemu inforozrywki, znanym przynajmniej z tego, co widziałem na zdjęciach, już z ASX-a, czyli to wciąż nie będzie najlepsze rozwiązanie na rynku zdecydowanie, no ale nie trzeba będzie podłączać sobie telefonu przez Apple CarPlay czy Android Auto i się kisić na tym malutkim wyświetlaczu, który dotychczas był oferowany jako ten największy. Teraz osoby, które zapłacą więcej, będą miały w końcu coś, co jest adekwatne do, może nie do końca pod kątem estetycznym interfejsu, ale pod kątem funkcjonalności chociaż do 2020 roku. No i też będzie oczywiście hybryda plug-in, bo tego nie mogło zabraknąć. Będzie to, przynajmniej z tego co tam czytałem, zbliżony układ do tego, który można spotkać w Outlanderze PHEV, to znaczy silnik benzynowy 2,4 litra połączony z silnikami elektrycznymi, łączna moc układu pewnie będzie wynosić, tak jak w Outlanderze, 224 konie mechaniczne. Przedostatni temat, który uznałem, że warto Wam opowiedzieć, to ograniczenia prędkości w Volvo i ich możliwość zdjęcia, ale nie przez producenta. On dalej forsuje 180 km na godzinę jako maksymalną prędkość, jaką mogą rozwijać jego samochody, ale przez tunerską firmę Heico Sportiv, która pozwala to ograniczenie zdjąć. Przygotowałem sobie cennik, ponieważ jest on zróżnicowany. Dla serii 40 jest to 1290 euro, dla serii 60 mamy 1490 euro, dla serii 90 1690 euro, a jeśli jest wariant hybrydowy, to trzeba jeszcze do każdej z tych cen dodać 100 euro i można sobie zwiększyć prędkość nawet o 70 km na godzinę, ponieważ te najszybsze samochody rozwijają 250, tego limitu 250 już nikt nie będzie ruszał i sądzę, że jakiegokolwiek limitu, nawet tych 180 km na godzinę nie ma zbytnio sensu ruszać, ponieważ osobiście nigdy nie czułem potrzeby jechać z taką prędkością po drodze publicznej. Już abstrahując od tego, że jest to niezgodne z prawem, to jest to też po prostu głupie. Kiedyś miałem okazję w bezpiecznych okolicznościach pojechać grubo ponad 200 km na godzinę i jest to moim zdaniem rozwiązanie niewarte korzyści czasowych, ponieważ mamy wtedy, przynajmniej ja miałem ogromny stres, trzymałem tą kierownicę kurczowo, ręce spocone, otoczenie po prostu mijało mnie z prędkością nieprawdopodobną. Później jeszcze miałem dziwną sytuację taką, ponieważ zacząłem mocno hamować, gdy już musiałem. Hamuję, hamuję, hamuję. Mój mózg przyzwyczajony do tych normalnych prędkości spodziewał się i też Patrząc na różnicę tego, z jakim tempem przemieszczało się otoczenie wokół mnie, myślałem, że jadę, nie wiem, 50, 60 km na godzinę. Patrzę na prędkościomierz, a tam wciąż jadę grubo ponad 100, jakieś było 130, 140. Byłem mocno tym zaskoczony i zdecydowanie moim zdaniem bez sensu jest zdejmowanie tego ogranicznika. Prędko, duża moc jest fajna, ale dlatego, że można nacisnąć ten pedał gazu i wtedy ten samochód brutalnie wyrywa do przodu i może wyrwać od prędkości 90 do 140 km na godzinę i to też jest frajda. Albo jak wyjeżdżamy na drogę szybkiego ruchu od 50 na przykład do 140, jak wyjeżdżamy na autostradę z tego ślimaka, który prowadzi na tą autostradę, to jest właśnie fajne i po to się bierze dużą moc w samochodach, a nie po to, żeby cisnąć 250 km na godzinę, ryzykując życie i no nie wiem, no dla mnie, czyli osoby, która raczej jakoś świadomie patrzy na swoje umiejętności i na to, jak działają prawa fizyki, jest to głupie na publicznych drogach pod każdym względem, więc ja bym zdecydowanie tych pieniędzy nie wydał, ale sądzę, że też zdecydowanie znajdzie się grono osób, które wydadzą te kilka tysięcy złotych w przeliczeniu i będą mogły wtedy jeździć powyżej 180 km na godzinę w Volvo. Na koniec chciałem wam powiedzieć taką typową ciekawostkę, króciutką, mianowicie Toyota przekazała model Mirai przerobiony na Papamobile, którym papież Franciszek podróżował po pielgrzymce do Japonii w 2019 roku, w jego ręce, czyli jest już ten samochód jest w Watykanie. I co zwróciło moją uwagę, ponieważ myślałem, że na zachodzie Europy jednak infrastruktura związana z wszelakimi alternatywnymi sposobami zasilania samochodów jest bardziej rozwinięta. Tymczasem wyczytałem, że papież nie będzie mógł z niego korzystać na miejscu, ponieważ najbliższa stacja, gdzie można sobie naładować wodór, jest oddalona o 650 km, więc nie tylko w Polsce mamy takie problemy, że jeśli ktoś by chciał sobie kupić Toyotę Mirai, to by musiał jeździć do Niemiec, żeby ją zatankować. We Włoszech również tego typu problemy może mieć nawet głowa Kościoła katolickiego, chyba że jakąś tam stację z okazji właśnie obecności Papamobile na wodór w tym miejscu, jakoś w okolicy Toyota, czy rząd włoski, czy ktokolwiek inny postawi i będzie można sobie ładować, czy tankować w tym wypadku wodór do takiego Papamobile, a przy okazji może do innych wodorowych samochodów, których nie ma zbyt dużo, no ale sądzę, że jest to lepszy tak na dłuższą metę sposób i lepsze wyjście, jeśli chodzi o napędzanie samochodów, niż obecnie forsowane silniki elektryczne, które powinny być moim zdaniem taką przejściowym krokiem na drodze ku nowemu, zupełnie innemu sposobowi zasilania pojazdów mechanicznych. I to wszystko, co przygotowałem w dzisiejszym Prosto z Fury. Przyznam, że szalenie przyjemnie mi się to nagrywało i czerpałem bardzo dużą radość z możliwości mówienia do Was właśnie w takim stylu. Mam nadzieję też, że Wam chociaż w jakimś tam stopniu przyjemnie się mnie słuchało, czy też oglądało.
Zachęcam Was do wyrażania opinii, co myślicie o Prosto z Fury, co byście zmienili, poprawili, co Wam się podoba. Będzie to dla mnie bezcenne wręcz informacje. Zachęcam też do komentowania poszczególnych rzeczy, które poruszam w tym programie, żeby jakąś tam dyskusję wywołać w komentarzach i też jeśli komuś się podobało, to tradycyjnie zapraszam do dania łapki w górę, ponieważ będzie mi z tego powodu bardzo miło i też to będzie jakieś dodatkowe potwierdzenie, że to, co robię tutaj, że ten format ma jakiś sens. Subskrypcja nie zaszkodzi, ponieważ już za tydzień pojawi się kolejny odcinek. Jeszcze raz dziękuję za uwagę. Jeszcze raz zachęcam do tego, żebyście pisali swój feedback, dawali swoją informację zwrotną, ponieważ to nie ma być fajne dla mnie, ale przede wszystkim ma być fajne dla Was, więc to jest dla mnie bardzo, bardzo istotna rzecz i do zobaczenia przy okazji kolejnego materiału. Już w środę test Hyundai'a i30 się pojawi wieczorem w klasycznej formie, a my widzimy się w Prosto z Fury za tydzień. Na razie!